W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Boże Ojcze, w Trójcy Jedyny proszę Cię o to, aby to wszystko, co powiem, było zgodne z Twoją wolą. Niech imię Pańskie będzie uwielbione teraz i na wieki. Bracia i siostry, z woli naszego Pana Jezusa Chrystusa, w Bogu Ojcu i Duchu Świętym, ja, najmniejsze ogniwo w różańcu ludzkości, z woli Boga arcybiskup Andrzej Karasiński, oznajmiam całemu światu o tym, iż z woli miłosiernego Zbawiciela, Zbawiciela świata, Pana naszego Jezusa Chrystusa, powstanie nowe zgromadzenie zakonne Miłosiernego Serca Jezusa Chrystusa, które będzie ratunkiem dla ludzkości. Zgromadzenie to będzie zgromadzeniem dla wszystkich ludzi między dwudziestym piątym a sześćdziesiątym rokiem życia. Celem zgromadzenia będzie również opieka nad osobami starszymi, potrzebującymi szczególnej opieki i pomocy. Osoby szczególnie uzdolnione będą miały możliwość dzielić się talentami otrzymanymi od Boga Ojca z naszymi braćmi, a następnie z siostrami mniej uzdolnionymi. Wszyscy bowiem możemy przyczynić się do szczęścia drugiego człowieka. Celem zgromadzenia będzie czynna służba Bogu i ludziom. Wielu naszym braciom i siostrom nie dane było żyć w sposób godny lub zniszczono im życie. W zgromadzeniu tym naszego Zbawiciela i brata odnajdą spokój i będą mogli odszukać w swych sercach obraz prawdziwego Boga, Ojca Miłosiernego, który nie odrzuca nikogo.
Ojca, który nie wyrzuci swego dziecka pragnącego służyć Stwórcy, miłującego i nie widzącego dla siebie innego miejsca w życiu, jak tylko w Kościele Chrystusowym, zakonie czy w zgromadzeniu zakonnym. Moi czcigodni rodzice czekali na mnie trzy lata. To był dla nich najtrudniejszy czas, ponieważ całym sercem, całą duszą i całym swym życiem pragnęli mieć dziecko. Kiedy już przyszedłem na świat, zachorowałem na zapalenie płuc. Jednak o tym wszystkim świat dowie się w następnym filmie. Świat usłyszy o cudzie uzdrowienia i ofiarowania życia z woli miłosiernego serca Jezusa Chrystusa. Dziś proszę całą ludzkość, wszystkich was, siostry i bracia, wszystkich wyznań. Zjednoczmy się w modlitwie do naszego Ojca, Ojca Miłosiernego, Boga, który kocha nas wszystkich, bez wyjątku. Wszyscy jesteśmy dziećmi Bożymi. Niech imię Pańskie będzie uwielbione teraz i na wieki. Amen.